Uważasz, że trener ci nie docenia? Chciałbyś wiedzieć, co zrobić, żeby przydać się dla drużyny i móc więcej grać. Spokojnie, też byłem w tym położeniu, ten film jest dla ciebie. W tych krokach głównie chodzi o to, co możesz zrobić w tym ograniczonym czasie, jaki masz, żeby się pokazać. Więc zapomnijmy na chwilę o jakichś heroicznych czynach w tych 2 minutach, które dostaniesz, żeby twój kolega mógł odetchnąć. Pierwsza rzecz, którą możesz zrobić od teraz, to większe zaangażowanie na treningach. Może ci się wydawać, że inni robią dobrze, więc ty też robisz podobnie, wykonują ćwiczenia, ale nie na 100%, tylko na jakieś 70% lub mniej. I wszystko jest dobrze. Tylko że trenerzy patrzą, jak trenujesz. I druga sprawa jest taka, że jak masz ten trening, a nie grasz za dużo, to nie interesuje cię to, czy ty się zmęczysz na mecz, bo i tak mało minut dostaniesz, więc nie potrzebujesz tyle energii, więc wykorzystaj ją całą na trening. Jeśli masz mało minut, to też znaczy, że po prostu twoi koledzy robią coś lepiej od ciebie w jakikolwiek sposób. I trzeba schować swoje ego i to zrozumieć. Druga sprawa podobna, zanim przejdziemy do tych rzeczy, które możesz robić na boisku, to trenowanie nadprogramowo oprócz tych treningów w klubie. Z czasem trener potrafi zobaczyć twoje postępy. Może to oddziaływać na to, że trener może pomyśleć, że warto zobaczyć, ile się nauczyłeś i dać ci trochę więcej swobody, ale bez przesady. Więc przejdźmy do pierwszej rzeczy, którą możesz zrobić w swoim ograniczonym czasie. Czyli obrona na 100%, musisz być skupiony i pomyśleć sobie, że no jednak głównie przez to, że nie dostaniesz za wiele piłek pewnie, to tutaj masz szansę się pokazać, bo oprócz takiego bronienia swojego zawodnika, bo jeśli masz mało minut, to prawdopodobnie nie wyślą cię na najlepszego atakującego, który dostanie dużo piłek. To ważne jest rzucanie się, pomaganie, każda forma, która może dać ci jakieś posiadanie. Jeśli na przykład dadzą ci faktycznie jakiegoś słabszego od ciebie bardzo gracza i myślisz, że możesz go na chwilę opuścić, to podwajanie na przykład jest też dobre. Musisz przerwać tą barierę, w której wchodzisz na chwilkę, więc w sumie się nie odzywasz, tylko sobie tam grasz, zaraz cię zdejmują. Tylko faktycznie po każdej akcji klaszczesz, przebijasz piątki, krzyczysz, żeby wracać do defensywy, żeby bronić, komunikujesz się i w obronie, i w ataku. Musisz być głośny, zauważalny i faktycznie pokazywać się z tej dobrej strony i pomagać werbalnie swoim kolegom. Wiem, że niektórzy mogą czuć zażenowanie do takich graczy, którzy tak się angażują, ale musisz wykorzystać każde narzędzie, jakie masz. Kolejna rzecz to dobry rzut z wyskoku. Dlaczego akurat z wyskoku, a nie jakiś inny typ rzucania? Ponieważ musisz znać swoje miejsce w drużynie. Jeśli w ataku pozycyjnym dostaniesz piłkę, to jak masz mało minut, to prawdopodobnie ludzie nie chcą, żebyś wjeżdżał, nie chcą, żebyś miał długo piłkę w rękach i tak patrzą na ciebie i chcieliby, żebyś ją oddał, kiedy próbujesz wyminąć przeciwnika. Więc najłatwiej jest zwyczajnie dostać piłkę i rzucić. Oczywiście w dobrej sytuacji, czyli musisz się nauczyć wynajdywać takie.
Osoby, które mało grają, mają tendencję do bycia rozkojarzonymi. Nie dziwię się, jeśli wchodzisz w czwartej kwarcie dopiero, to możesz już być trochę zasiedziały. Jednak nie możesz nawet sekundy się zastanawiać, kiedy dostaniesz piłkę, co masz zrobić. Musisz to wiedzieć już, kiedy do ciebie leci. Inną poradą jest bieganie do utraty tchu. Tu znowu, znasz swoją pozycję, to jak masz mało czasu, więc nie musisz oszczędzać tej energii i możesz pruć do przodu, pomagać, stawiać zasłony, ścinać do kosza, krzyczeć o piłkę. W różny sposób robić ruch, którego obrońcy nienawidzą, bo nie lubią biegać za zawodnikami. Nikt nie lubi biegać za aktywnym zawodnikiem i daje ci to też szansę na to, że ktoś do ciebie poda, bo ludzie podają do aktywnych graczy oraz daje ci to szansę, że twoi koledzy będą zdobywać punkty, ponieważ obrona tak się zamiesza trochę, bo będzie na ciebie patrzała, że ty latasz w tej we w te. Najczęściej możesz dostać piłkę jednak wybiegając do kontrataku i wracając do obrony, oczywiście też spełnisz swoje założenia i będzie to zauważalne, że ty jesteś bardzo zaangażowany w to, żeby bronić. Czyli z tego wszystkiego najważniejsze jest podejmowanie mądrych decyzji, czyli fajnie by było, jakbyś przestudiował trochę jednak grę w koszykówkę, wiedział, co jest 5 i potrafił przeanalizować szybko akcję i podjąć jakąś dobrą decyzję, która da twojej drużynie profit. Czyli zwyczajnie musisz być efektywny w tym małym czasie, jaki masz. Najłatwiej to zrobić oczywiście będąc też bardzo zaangażowanym, biegając dużo, będąc wszędzie. Ostatnią rzeczą jest nabijanie się na mądre faule i ogólnie wykorzystywanie przepisów na swoją korzyść. Możecie to zobaczyć w tym filmie. Jeśli wam się podobało, to napiszcie minuty w komentarzu. A ja mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Na razie.